Nie no. Zabijamy!
Ty kurwa nie mytasz na to p***o, pedał pierdolony wyruchany w dziwne!
Co on powiedział?
Ty kurwa!
Co?
Ty kurwa! Ty kurwa!
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano.
Ale szkoda mi w ogóle <clears throat> nawet komentować tego, co powiedziałeś, Pax, teraz.
Face to train.
Dobra.
Czego?
No powiedział brzydko.
Nie zgadzasz się z tym, rozumiem?
Tak.
Może prądem?
<laughs> 80% tego, co <laughs> powiedziałeś, jest do wywalenia. <laughs>
Masz, frajerze.
Zostaje tylko jedno słowo.
Prądem powinno zostać generalnie.
<laughs>
Chodź, pomóż.
Dobra.
Dzięki. Teraz chodź, Ola, pomóż.
Liska.
A teraz Liska! Kurna!
Liska, liska.
O!
A co, z zasadami czy nie?
A! Ej, kochani, ale weźcie, zostawcie.
Ja właśnie wysrałem Sheparda, więc chyba bez zasad.
<laughs> Nic nie zrobiłeś, kolego, dalej jadę.
<laughs>
Ej, z zasadami czy nie?
No bez!
No bez!
No bez, co
No bez! Woohoo!
Chłopiec pierwszy i...
Ej, on jest po jednym, o jednym tylko...
Napoju.
Po jednym napoju i chłop już tak, ja pierdzielę.
No.
Nie, a skąd wiesz? Może kłamałem.
No bo przed sekundą to mówiłeś!
Może kłamałem!
Nie, ja ci wierzę akurat.
Tak? No, to już twój problem.
Co robisz, Shepard, tam z tyłu?
No, zrobiłem to samo co Ola, no dziobkiem zadupcyłem. Dziobkiem.
Widzisz, że Paksik, jak cię ładnie wzięłam?
No, no, no.
Pyk! Walnijcie go, walnijcie go! <laughs> O, o!
No pomogła mu, no.
Dobrze.
Nigdy mu nie pomagaj!
<laughs>
Co się stało? Czemu tam płaczesz?
No i przez to
Pax?
chciałem w nią wjechać, a następnym razem wjadę.
O, wysrałem Olę.
Jak wystrałeś?
To był ostatni raz, kiedy nie wjechałem w ciebie.
Wysrałem dość mocno.
Od razu ci mówię.
Jak ty, Ola, tak?
Kogo?
Nieprawda.
A ty, Ola...
No przecież ona jedzie dalej, no!
Co się stało? Ale mocno dostałaś, Ola, prawda?
No.
No, ale se pojechał dalej.
Czyli za słabo. Następnym razem mocniej przyłożę.
No to akurat prawda, no jakby... Ja myślałem, że będzie za mną, a nie jest.
No nie, no ty to jesteś 100 lat za...
Debilu, przecież ja już tu jestem! Kretynie tam w karawanie, chodź tu.
Aha. Pukłem ją i nic jej to nie zrobiło.
Ja je zrobiłem.
O.
Nie
Shepard zrobił.
Patrz!
puknąłeś mnie w ogóle, Pax.
A u mnie cię puknąłem.
Patrz, widzisz? Debil, ty jesteś 100 lat, wiesz za czym i gdzie.
No, przed tobą, kolego.
No, nie, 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 ja was przynajmniej coś zrobiłem. Pierwsza osoba, nie miałem delulu w głowie. Właśnie dla takich osób jak ty jest psycholog.
Delulu.
Przepraszam. <laughs> No tak, no tak.
Mhm.
No tak.
Muzykę mi wyłączyłeś, Shepard.
<laughs> No bardzo dobrze.
Elo, frajerze.
No o co ci chodzi?
O.
Jadę dalej.
No chciałeś mnie na słup wpieprzyć, ja to widziałem.
No chciałem.
No a ja to cię przechytrzyłem.
<laughs> W sumie nie.
Ty! Oj, oj, oj.
No w sumie tak.
Oj, oj, oj.
Ojojoj!
Pojechałeś w lewo.
Oj, oj, oj.
No czyli zostałeś przechytrzony?
Ojojoj!
Czy nie zostałeś?
Nie.
No chyba tak.
Ja przewidziałem to.
<laughs>
Uff.
No i znowu ją!
Oj, oj, oj.
Widziałeś to, Lisek? Ja prawie tego nie przeżyłem, bo pizgłem Olę, a ona zrobiła...
I nie przeżyłeś.
U mnie w ogóle byłeś bardzo daleko, żeby ją trafić.
Aha, super.
<laughs> O!
Fajnie.
U mnie duchem przejechałeś.
Czołg tu! Znaczy pociąg wyjechał.
Nie! Ale...
Oj!
No tak.
Czemu ja wybuchłem?
No i po co ty mi to robisz, no? Ola, jedziemy. Jej! Ola, nie, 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 nie zablokuj wywój!
Ja pierdzielę, wy macie mózg?
Ja to akurat chciałem zrobić specjalnie, kolego.
Niekoniecznie.
I tak, mam mózg. Właśnie mam.
Niekoniecznie.
Właśnie cię spowolniłem, a nie pojechałeś daleko. Oj, tak, tak. Oj, tak, tak.
O, samochody.
Wszystko zgodnie z planem. Ty, trafik!
<laughs>
Jakbyś tam... <laughs> To no mnie
Pax.
<laughs> Wysrał Sheparda.
dupnął, no. Nie, nie wysrał. Żyję dalej, koledzy.
To kto tak dostał pod...
No ja!
A, to Shepard był.
To ja ty wypadłeś?
Tak.
Fakt? <laughs> Ale jesteś debilem. Masz mózg? <laughs> Masz mózg?
Niekoniecznie.
<laughs> Niekoniecznie chyba. Oj, oj, oj.
Ojojoj.
Oj, oj, oj.
Paksik bardzo próbuje mnie przed samym punktem i wydupcył w końcu.
Tak jest.
Ja
Straciłem na to 10 minut na to straciłem, ale...
A ty pontonem jeszcze jechał.
ale 10... No tak, no tak, no no próbowałem dojechać, ale jakaś amebka niestety no nie dojechała, no. Sprawiła, że nie dojechał.
Hehe, zrobiony.
Bo się skupiłem na pociągu, muszę szczerze powiedzieć.
Przechytrzony.
<laughs> Chciałem akurat ominąć, ale
<laughs> Ja chciałem się na tym zatrzymać.
ciężko było coś tutaj zrobić. No nie, właśnie nie.
O kurde, bele, <laughs> nie w tą stronę lecę.
O, dobra.
Dobra.
Ty, a mogę... Zmieszczę się?
Czy ja wyląduję na pociągu?
Ty robisz to, co ja wtedy kiedyś?
Tak, Paksik wraca na restart.
Tak, tylko nie w tą stronę.
No nie, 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 kolego, wracamy.
Liska, liska, liska.
No kurde, no nie, nie lisek, kurda!
Dobrze. Jeszcze Ole przytrzymałem.
<coughs>
Co tam?
No czemu mnie?
Przecież akurat stałeś.
To jest moje pytanie!
Akurat stałeś. Akurat stałeś, słuchaj.
Teraz E, teraz E, teraz E, Pax.
Lisek znowu jest 3 godziny przed nami, nie?
No tak, bo zmarnowałeś 10 minut twojej dziwnej percepcji czasu, żeby mnie bić.
Nie.
Ale dobrze.
No tak.
No, dobrze.
I wtedy Ola powinna Liska bić. I co?
Zacznij myśleć, uważać i poważać. Cytując pewnego.
Błąd myślenie.
Wyłącz telewizję, włącz myślenie, tak jest.
Kto tu jechał?
To ja.
<laughs> To ja.
Cześć, Ola!
Cześć.
<laughs> O kurwa.
Co tam?
A, hipopotama, co? Ty, a kto tu? A.
Lisek lata.
To ja. Chciałem sobie
Nie, to kto to rampa?
Ale...
wylądować.
No Ola!
To, a Lisek wyrzucił rampę?
Ja.
A, no jak wyrzuciłem?
Nie! Tak?
Ona nie przejechała?
Przyjechałam.
Nie, a przejechał.
Przejechała. Ale patrzcie, jak to jest skitrany do prawej, jak taka najgorsza
No bo ja myślałem, że to <laughs> rampa będzie jechać.
A ty umiesz w polski? Umiesz po polsku dzisiaj?
<laughs> Nie.
A?
Nie umiem.
A. Ja wiem. <laughs> Lubię, jak karma wraca do Paxa, to jest zawsze super. Ja też bym chciał,
Szybko, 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 szybko,
Kurde, nie
żeby do mnie
szybko.
zdążę.
wracała, chociaż nie, w sumie nie, jednak nie chcę.
Szybko, szybko, szybko.
No przestań!
<laughs> Komarze znaczy.
Ej, wiesz, że obok tych, do tych dwóch słów jest całkiem daleko, <laughs> jak się zastanowić nad tym, komarze, kurczaku już byłoby lepsze. No. No, ale no, co ja mogę, widzowie, z debilem, no.
O, o.
Co ja mogę, widzowie, z debilem?
No i Lisek nam ucieka, zrób coś.
Zemściłem.
Zawsze za każdym razem piach w oczy.
Zemściłem, Shepard.
A potem jakiś debil w komentarzach przyjdzie i pyta się: ty, a kiedy im oddasz? O, właśnie teraz, w tym momencie.
Ale wypadłem, spoko.
Boosta.
Właśnie, no wiem!
Nie wiem, czy widziałeś, ale dostałem boosta, żeby polecieć w twoją <laughs> stronę.
Tak. O tym właśnie mówię, widzicie, widzowie, jakby to kwestia umiejętności jest totalnie drugorzędna w tej grze.
Hita pierwsza.
Wywaliłem liska, bo wiedziałem, że tak się wydarzy. Ale to, że mnie już walnął, kurna, drugi raz, ten debil, to jest już sprawa inna. To jest już inna sprawa.
Inna.
Inna.
Taka piosenkarka z Rumunii.
Taki film był też.
Film?
Tak.
Inni.
Inna też. Tak mi się wydaje.
Aha.
Nie no, na pewno, Jezus Maria, przy takiej ilości filmów na świecie na pewno był film Inna. Jak nie polski, to...
Na pewno, no. Ty, a ta nie była jakaś seria książek inna? Czy coś takiego?
Nie, Paksik, nie mówię o twoich dziennikach, kolego, więc...
No ty pierdol.
O! No właśnie o tym mówię, widzicie to? Widzicie to? Idealnie! Jak akurat podniosłem się na tej pieprzonej rampie, magicznie znalazł się tam Pax i patrz, spadnę, no oczywiście, no.
Dobra, ale nie resp się szybko, co?
<laughs> Elo. No chodź, chodź.
No chodź, chodź. Ja chętnie.
No chodź.
No chodź.
No chodź, no chodź.
No chodź.
No chodź.
O ty kur...
Dobra, ale patrz, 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 bo jedzie, jedzie. O kur... Łapie.
Ej, wydupcyliście mnie!
<laughs> To piękno, opłacało się, Paksik, dobrze.
Jak coś ja przeżyłem.
Ja też przeżyłem w sumie.
Jeszcze Ola?
Ja nie.
<laughs>
Ja nie.
O, cześć, szefa.
Siema. Mówię widzowie, jakby... Ja naprawdę bym chciał, tylko po prostu moje życie to jest pasmo klęsk, zawsze. Więc jakby...
No atakuj go, co ty robisz?
Nie oczekujcie. Nie. Teraz doszedłem do wniosku, że jestem pacyfistą.
No debil.
O, Ole za to. <laughs> Ole stwierdziłem, że zaatakuję.
Wylądowała za mną, dobrze.
A, szkoda strzępić już nawet. Znowu 16 punktów w jednym face to face będziemy 30 minut robić.
Szkoda, szkoda.
A, bycie.
No aż tyle to nie.
<laughs> I co, frajerze? I co? No, aż.
Gówno.
Hehe.
Zjedz je równo. Dobra, jadę po ciebie, Pax.
O nie.
O, tak. Jadę. Czym jedziecie w ogóle? No Jezus, tam pędzi frustrat.
To nie wiadomo.
A starta nie wiem, gdzie jest.
Ja wypadłam.
Psychopata.
Jakim cudem?
No, zakićkałam się. A co?
Kała pućkała się. A walniesz tam Paksika?
Dawaj, dawaj liska, nie mnie.
Przejechała.
Nie dałam rady.
Ola? Czemu?
Nie dałam rady po prostu. Lądowałam.
Jak w ogóle? Co?
No nie wiem. No nie, nie wiem.
No to trzeba było sobie obejrzeć filmik u mnie.
Tyle to nie wiem.
Będzie na moim kanale.
Cześć, cześć Pax.
To ja.
I don't care. Kurwa, no przecież Ola, ty jesteś, no zaufaj tej debilce i człowiek.
Odbiło mnie, no.
Ja pierdzielę, jeszcze w ogóle to ja ją puszczam, a ta... Nie, ja nie mogę, no po prostu widzicie widzowie, ja po prostu jestem...
Odbiło mnie, no.
Ja jestem... Jak ty jechałeś prosto?
Czy ty wypadłeś?
Jak ci odbiło, kurwa, od czego? Od minusowych punktów IQ? Wiem, podejrzewam. Mogą być przeszkody w życiu. Ja pierdzielę.
Ja już czekałem na egzekucję i nagle...
Ej, ale na bieganiu nie zabijamy.
Nie no. Zabijamy.
Ty kurwa nie mytasz na to pierdolony wyruchany w dziwę!
Ty, ziomek, ale po co ty tak mówisz?
Nie wypikaj, kurwa.
Ale po co ty tak w ogóle to
Ale kontencik.
O Jezus.
Po co ty powiedziałeś banable słowo do końca, no?
Upojony.
<laughs> Ja no.
Zapamiętaj o tym.
<laughs> I znowu kolejny.
No jak ciebie nie można kliknąć, no to nie, wszyscy nie klikamy, nie bijemy jak się biegnie. A mnie to musisz!
Przecież biliśmy ostatnio biegać łączych.
Ziomek, przecież ostatnio piliśmy to raz, po drugie jest bez zasad. Skończ płakać to dwa, trzy.
No nie no, chciałem po prostu sobie zwyzywać, bo nie wyzywam tak.
Ziomek! No ale to... A dobra, zapomniałem.
Ale by się pociąg teraz przydał.
No. Czekaj, jadę.
No przecież pikasz sobie, no!
Jadę, siema nara, frajerze.
No nie, no jednak upojony, no kurwa nie da się.
<laughs>
Jednak
No, <laughs> no to słuchaj, no.
Jednak upojony. No.
No, dalej gadaj, dalej gadaj głupoty takie.
Jakie?
Ale będzie wycinania.
No, edzie. A już było tak dobrze, już było dobrze. Oj. Oj, się odpalił.
Ajej.
A wy dalej biegniecie tam wszyscy?
Tak.
Już?
Tak.
O, to super.
A ty gdzie jesteś?
A ja akurat zjeżdżam z górki.
A po co?
Po co to się nogi nocą, kolego?
Ja, żebym to widział, że coś zrobisz.
Co? <laughs>
Maxa ominął, nie? No, jak ja mam go nie zwyzywać?
Przecież debilu, on był za krzakiem! Co miałem zrobić? Coś wjechać jak ty?
Jak ja mam nie zwyzywać, no, w takiej sytuacji?
Ty, ej, jakby akurat ty dzisiaj powinieneś się
Pociąg jedzie.
No nie wiem, ja na mapie widzę, gdzie ktoś biegnie.
nie odzywać. Ty, ale jeszcze raz, dzisiaj akurat ty się nie powinieneś odzywać co do takich spraw.
No ty mi nie będziesz mówił, co ja mogę robić.
A czemu akurat on nie dzisiaj? Bo nie wiem, co zrobił.
A no bo, no nie wiem, no tyle razy ile był przepuszczany, albo nie wiem, bił na godzinnym chociażby face to face'ie.
To!
Najgorzej. Biłeś na face to face.
A to nie moja wina, że nie potraficie mnie trafić, przecież to co ja mam ci zrobić?
Ale ja cię dużo razy puszczałem, debilu!
No. Lisek jest za dobry po prostu.
No, ja tego nie widziałem, że mnie puszczałeś.
No bo, no wiem to generalnie, że nie widzisz takich rzeczy. No rozumiem, to normalne.
Ale było blisko Oli.
O!
<laughs>
I dał mu wygrać, to nie mogę, przez to, że se biję na tym, jak się jedzie, no.
Więcej żalu, Lisek!
Przepraszam. Tak.
Więcej żalu!
Więcej to się mogę teraz wyzywać. Nie, kurwa, muszę.
<laughs> Więcej żalu!
Nie wytrzymam, nie? Będę szczęśliwszym człowiekiem, jak to zrobię. Wybaczę ci wszystkie twoje winy.
I twoje błędy.
Nie przebiegniesz tego.
Okej, dobrze.
To ja ZW, wy się tam bijcie.
Okej, dobrze. Niech tak będzie, Lisek. Skoro mówisz, że nie przebiegnę. Jandale! <laughs> Dawaj, spróbuj, kolego. Woo! <laughs> Ja go, tak go. <laughs> Mamo debil.
Masz jeszcze trochę szans.
Mamo debil. No, to. <laughs> O, czekaj.
<laughs> Dawaj, próbuj, co jest, lisek? Czemu mnie nie bijesz? Co się stało? Czemu mnie nie trafiasz? Chodź, chodź. O! O! Oj, oj, oj! Mamy, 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 mamy. Mam mnie, mam mnie, mam mnie. To jest ten moment, to jest ten moment. A? Ten moment? Czy nie? O, jednak nie, oj, oj, oj.
Oj, jednak trafiłeś. O, jak mi przykro.
Oj, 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 jak mi przykro.
No mi też.
Ojej, ojej, ojej. Więcej żalu.
<laughs> Nie, to więcej wycinania, ja żalu nie mam.
No ale to, że jesteś, wiesz, debilem, przez którego to muszę robić, no to...
Ja jestem. Nie powiem, ile razy płakałeś, jak cię ktoś wywalił, jak ty biegłeś.
Po pierwsze, nie.
No, to obejrzyj sobie swoje odcinki.
Akurat je montuję, więc...
Bo ty ich pewnie nie oglądasz, ale ja oglądam.
Ale właśnie, ale nie rozumiem
Dalej się wyzywacie?
Tak, wyzywają się.
teraz, o co chodzi za bardzo, w sensie to ostatnio się wywalaliśmy i jakby...
Możesz wjechać, bo się nie zatrzymam.
No tak, przecież na takim z dziurami face to face biegaczy atakowali.
No ale Lisek jak Hogaty ma swoje wersje.
Było tak.
Jakby on
Było tak, Lisek, na odcinku.
No ale weź no przestań!
To. I ty przeciwko mnie.
spłakany, no i no cóż, no.
Nie spłakany.
No jak? No proszę cię, no.
No nie, od zawsze pamiętam, nie pamiętam. Pokaż mi, jak mi pokażesz odcinek, na którym tak było, to przeproszę cię.
Ale no przecież...
Dobra, zaraz ci pokażę.
Dobra.
Dobra, zaraz pokażę.
Znajdź mi odcinek, na którym to tak było.
No jakby, no ale dobra, dalej styl, udowodniłeś, że nawet jeżeli tak zrobiłem, nawet jeżeli tak zrobiłem, to wiesz, jakby nie gadałem takich rzeczy.
Nie, dobrze. Jak mi powiesz, to okej, nie ma problemu. No nie, jak mi pokażesz, że są
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.